Dzień dobry, królowo moja. Słuchaj, dziewczyno, czy ty wiesz, co to znaczy być na bardzo wysokiej wibracji? Żeby nie przyciągać do siebie żadnych podczepów wrednych, fałszywych, toksycznych z kosmosu i nie z kosmosu i wkoło ciebie, to znaczy, że masz być swojej kobiecości, masz być silna. Wiesz, skąd wychodzi wysoka wibracja? Z czakry splotu słonecznego. Znajduje się ona dokładnie na wysokości twojego pępka. Jeżeli tam jest wszystko dobrze, nie ma tam żadnego systemu awarii, to ta wibracja jest wysoka i czujesz tą moc tej kobiecości, jesteś bardzo wysoko, wibrujesz i przyciągasz fajnych ludzi, fajne zdarzenia, fajne doświadczenia, ale jeżeli ona jest zabrudzona, ta czakra, bo się wściekasz, denerwujesz, wibracja w tym miejscu spada, spina się, czakra się spina, ona się kurczy w środku, bo to są nie tyle co układy nerwowe w środku i żyłki, tam wszędzie krew i sploty nerwowe, ale energia w środku, rozumiesz, kochanie? Energia w środku się ściska, tak pyk, mocno i ty czujesz, że tętno przyspiesza, nie możesz oddychać, dusisz się. Właśnie dlatego zawsze mówię wszystkim, wibruj wysoko, nie denerwuj się, oczyszczaj swój kanał energetyczny poprzez medytację, jogę, dobre myśli, pozytywne myśli, piękną energię wokół siebie, porządek, dbaj sama o siebie. Bo nic z tego nie będzie, nikt niczego ci tam znowu nie da. Także słuchaj, dziewczyno. Dbaj, trwaj i działaj. Pa, kochanie. <laughs> Pa.